Niedawne prawybory w Wieruszowie, zwanym przecież Polską w pigułce, nie dały jednoznacznych odpowiedzi. Rzuciły natomiast cień niepewności na jedną z najistotniejszych wyborczych statystyk – frekwencję. Wrzucić głos do urny zdecydowało się zaledwie dziewiętnaście procent wieruszowian, nie przebierając w słowach, to wynik fatalny. Sprawdzamy zatem nastroje wśród legniczan. Pierwsze z pytań brzmi, czy będzie pan, pani głosować?
Proszę pana, ja nie wiem, czy ja do jutra dożyję, a co dopiero do Jak dożyję, to będę głosował.
Zakładając, że pan dożyje.
Będę głosowała.
Będę.
Tak, będę głosować.
Ano na pewno.
Tak.
To zdecydowanie grupa niereprezentatywna, mimo to wynik sondażu imponujący. Frekwencja na poziomie ponad dziewięćdziesiąt procent to marzenie każdego z komitetów walczących w tym roku o mandaty. Idziemy zatem dalej. Dlaczego zamierza pan, pani głosować?
Żeby było dobrze, no, no trzeba głosować. Zresztą jak to powiedzieć, każdy katolik powinien głosować.
Obywatelski obowiązek trzeba spełnić.
Dlaczego warto głosować? Bo to jest ten jeden dzień, kiedy mamy wpływ na to, na co na co dzień i tak nie mamy wpływu.
Warto jednak chociaż mieć odrobinę tutaj wpływu na cokolwiek w ten jeden dzień.
Uważam, że każdy Polak powinien chodzić na wybory, bo od nas zależy przyszłość naszego kraju.
Bo to jest mój obowiązek, ale i przywilej.
Jeśli brać deklarację legniczan na poważnie, nad Kaczawą szykuje się frekwencyjny rekord. W to jednak trudno dziś uwierzyć, ale gdyby mieszkańcy powtórzyli wynik z poprzednich wyborów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, statystyka byłaby i tak ponad trzykrotnie wyższa niż w Wieruszowie.